Ja się nazywam Wiesława Burnos. Z wykształcenia posiadam wykształcenie prawnicze i geodezyjne. Jestem geodetą uprawnionym. Tyle na temat wykształcenia, a powiem tak. Za to stanowisko, stanowisko członka zarządu, w pierwszej kolejności dziękuję Panu Bogu i moim wyborcom, jak również radnym, którzy mnie wybrali. I przyjmuję to w głębokiej odpowiedzialności za rozwój mojego regionu, będąc wierna wyborcom w wolności, o której uczył nas Jan Paweł II, Ojciec Święty.
Tak, nazywam się Marek Malinowski, lat 44, wykształcenie wyższe prawnicze. Jestem żonaty, mam dwójkę dzieci. Cóż, myślę, że jestem doświadczonym samorządowcem. Cztery kadencje byłem radnym powiatu w Bielsku Podlaskim, byłem w latach 98-2002 etatowym członkiem zarządu powiatu. W 2006 roku pracowałem w gabinecie politycznym ministra Jurgiela. Obecnie jestem od czerwca 2016 roku kierownikiem Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Bielsku Podlaskim.
Wyborcy mnie ocenili, że jestem najlepszy, bo największą ilość głosów w województwie ze wszystkich radnych zdobyłem. To znaczy, że doceniają to, co robię w życiu i dlatego tak dużo głosów otrzymałem. Specjalizuję się w infrastrukturze. Ja jestem dyrektorem dużej firmy komunalnej w Łomży. Do zadań zawsze od 30 lat należały drogi, infrastruktura drogowa, mieszkania komunalne, ochrona środowiska, zieleń miejska i w tym jestem zawodowo związany i to najlepiej potrafię i kocham to, co robię. A od 4 lat, od 4 kadencji jestem radnym sejmiku. Raz byłem już przez okres 9 miesięcy wicemarszałkiem i myślę, że mam doświadczenie i mam energię do pracy i postaram się to w tej kadencji wykorzystać.
Panie Marszałku.